Witam wszystkich na moim kanale. Tak jak ostatnio wspominałem, wrzucam ostatni film z łazienki. Łazienka skończona. Jeszcze może trochę płytki do przemycia, żeby jakoś to wyglądało. Muszę wam tak, będę skakał trochę z rogu do rogu, z tego względu, że łazienka jest mała i po prostu nie jestem w stanie kamerą złapać na jeden rzut całej łazienki, tak? Stali widzowie mojego kanału na pewno wiedzą, że jak już wspominałem, że trochę niespodzianek było przy tej łazience, a mianowicie jeżeli chodzi o podpięcie do pionu, z tym był problem, ale udało się to zrobić. Wiem, że się powtarzam, ale jeżeli ktoś jest nowym widzem na moim kanale, to powiem, że tutaj na początku, no może zrobię tak, że po prostu rzucę kilka zdjęć do filmu, jak łazienka powstawała, żebyście widzieli, jak to wyglądało wcześniej. Tego żadnego odpływu to nie było, żadnej kabiny, było po prostu tylko tutaj stelaż, miska WC. Tutaj gdzie jest obecnie nowy stelaż, była umywalka, a tutaj po prostu nie było nic, tak? I tak jak jeżeli ktoś poprzednich filmów nie widział, to tutaj była ściana, była dalej wysunięta, która ściana była wyburzona, była postawiona nowa ściana i dzięki temu jakieś pół metra kwadratowego łazienka się powiększyła. Co jeszcze? Tutaj tak samo były dwie półki, to była belka jakaś stropowa szła, tego nie można było wiadomo ruszyć, trzeba było to zabudować. Kolejny problem był z kabiną prysznicową. Mianowicie chodzi o to, że kabina była kupiona przed zaczęciem, przed kuciem i tak dalej i wyszło na to, że brakowało 3 cm, żeby po prostu połączyć się od ściany do ściany. Chodzi o to tutaj z prawej do lewej strony. Trzeba było domawiać dodatkowy profil przyścienny, który nie był w zestawie. Ciężko było coś, po prostu trzeba było poszukać w internecie i dobrać coś z tego względu. Po prostu wiadomo, każdy profil ma jakiś swój rozstaw, jakieś granice błędu, gdzie można to zgubić, no ale tutaj za dużo brakowało. A nie chcieliśmy już tutaj po prostu pomniejszać tej łazienki z tego względu, że gdybyśmy to pomniejszyli, to wiadomo, że przy takiej małej łazience to każdy centymetr się liczy, tak? Finalnie miał być tutaj bateria i słuchawka zwykła, bez żadnej deszczownicy, bo druga łazienka jest na dole, a ta łazienka dolna ma być robiona w lutym, marzec w przyszłym roku. Tak jak widzicie, gniazdka, włączniki wszędzie na czarno, kabina, profile czarne. Fajnie te dodatki wyglądają, odpływ liniowy tak samo jest też film, no sporo filmów jest, znaczy sporo, no kilka filmów było, jak nagrywałem o tej powstała ta łazienka od kucia, do rozprowadzenia hydrauliki, kanalizacja, była kucie, dużo kucia było. Możecie wierzyć lub nie, ale 2 tony gruzu wyszły z tak małej łazienki. Też się zdziwiłem, no ale naprawdę było dużo, praktycznie podłoga do połowy była skuta, bo wiadomo, że trzeba było odpływ zamontować. Wylać nowy beton, zrobić spadki, ściana była murowana. Ta tutaj teraz jest karton gipsu, była Była wyburzona, była postawiona nowa i efektem czego dużo pomysłów było wcześniej, jak to zrobić. To znaczy, którą, jak gdzie co ustawić. Wcześniej była najpierw rozmowa wcześniej, że umywalka miała być na tej ścianie, że ubikacja ma być tu, prysznic z tej strony, później, że prysznic z tej strony, umywalka tu. No dużo opcji było, ale zresztą gdyby sedes był tam, też opcja była, że stelaż WC miał być z lewej strony, a umywalka po środku między kabiną, ale był też taki minus z tego wszystkiego, że po prostu za daleko do pionu by było też. Wiadomo, im bliżej pionu się połączycie, tym lepiej. Dlatego wyszło tak, no tak mała łazienka inaczej jest po prostu tak rozplanowane. No wiadomo, za dużo miejsca nie ma, ale strefa prysznicowa wydaje mi się, że jest optymalna. Można spokojnie wziąć już prysznic, nawet dwie osoby się zmieszczą. Tu jest metr chyba 30 szeroka, jak dobrze pamiętam, płytka. Jak widzicie, płaska ma cała 60 plus 5 cm, że jest jakiś plus fuga z jednej i z drugiej strony. Wychodzi to około, szerokość jest około 67 cm. No ale wiadomo, widzicie, półeczki są dwie, można sobie żel postawić, czy tam szampon, czy tam gąbkę do mycia i tak dalej. Kabina zamykana, musiałem trochę przyjechać z silikonu z drugiej strony, bo gdzieś był przeciek. Firmy nazwy nie pamiętam, Nexet chyba, czy Maxet, już teraz nie pamiętam, ale problem był z montażem tej kabiny z tego względu, że instrukcja praktycznie była nieczytelna, no i później czytam z ciekawości opinię w internecie, to też rewelacji nie było, trzeba po prostu się domyślać. Profile delikatne, trzeba uważać, żeby się nie uszkodzić. Może też powiem o tych czarnych bateriach, jeżeli macie no, chwila nieuwagi i zaraz porysujecie, to trzeba też na to zwracać uwagę, bo chwila błędu, no tak jak mówię, czarno fajnie wygląda. Na pewno będzie trzeba częściej czyścić, bo wiadomo, że na czarnym jest wszystko widać, przycisk srebrny, cały zestaw. Tak samo te płytki, tak jak możecie zobaczyć, że fugi nie są idealnie równe, bo te płytki nie są równe, po prostu nie ma idealnych fug prostych, na pewno to widzieliście zresztą, jeżeli nie, to na poprzednich filmach też o tym mówiłem. Także tam wszystko wyjaśniałem, co i jak. Myślę, że powoli będę kończył. Jeżeli macie jakieś pytania co do tej łazienki, jakieś sugestie, to piszcie w komentarzach. Aha, jeszcze jedna sprawa. Blat był też wykorzystany od właścicieli, to było wzięte z blatu, po prostu był wycinany pod zlew blat kuchenny i to było wykorzystane, to w sumie ten kwadratowy był blat ścięty, było wycięte i sfazowane, sfrezowane frezarką. No wiadomo, że był ostry kąt, to też ciężko by się korzystało z toalety. Kabina tu jest przerwa mała, około 7 cm, ale gdyby kabina dochodziła po pierwsze do brzegu stelaża, to raz, żeby się źle korzystało z toalety, a druga sprawa po prostu, że źle wizualnie też by to wyglądało, tak gdyby szyba była praktycznie przy samej zabudowie. Myślę, że tak będzie, tak jest opcja Takie już ustalone co do drugiej łazienki na dole, bo to jest mieszkanie dwupoziome, tak jak mówię, luty, marzec jest przewidziany remont, już nawet jest część materiałów kupionych, to znaczy płytki w sobotę, nie, w piątek, przepraszam, nie, w poniedziałek, przepraszam, w poniedziałek były płytki, które też już zanosiliśmy do piwnicy, one już są kupione, to będą większe wymiary. Wiem, że na pewno część tej płyty, która została, będzie jednym takim pasem za lustro na dole. No i płytki 60 na 60, dwa rodzaje, ściana plus podłoga i też będzie opływ liniowy, tylko tamta łazienka jest praktycznie 3 razy taka jak ta. Będzie większe pole manewru i myślę, że nawet może być szybciej remont wykonany przez to względu, że maszynę do cięcia będę mógł wstawić do łazienki, bo tutaj musiałem piętro niżej mieć na balkonie i docinać, także też to więcej czasu zabierało, bo trzeba było po prostu chodzić sobie góra, dół i tak dalej. To nic, tak jak mówię, że będę kończył. Powoli zbieram narzędzia. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.